Skażę tak, ja z chłopcami troszkę rozmawialiśmy zwyczajnie o temu, bo ja z je czas też starzę się za polityczną sytuację w Switi. Ale one zaskoczyły się na tym, że tu i zaraz, to, to mają swoje zadania, swoją robotu, znają, że trzeba po prostu i one zwykli, one zwykli do winy i... Prosto, ja pytałem, procedu procedujesz, mhm. to każdź zazwyczaj. Ja sobie czuję pod wino, dużo pochano mnie, mówory ty z wami zaraz. Mhm. E, Jakże można dać tam dźwięk reżysera, po prostu też obwin troszkę inny znajomy i dźwięk styszył. Możemy po prostu e, dźwięk reżysera? Dźwięk reżysera rozmawiamy z karześć... Gość, pani mówi, że słyszy się podwójnie. Czy możemy coś z tym zrobić? Ні, на жаль, на жаль, не можемо нічого. Ми тебе прекрасно чуємо. Так, ми тебе дуже tak. добре чуємо, Олю. Добре. І дуже добра якість. просто себе не чути два рази. Отже, просто хлопці займаються своїми справами, а не буду говорити на цензурних слів, які також, ясна річ, тут звучать. No, сьогодні можна. Це <laughs> <ja ne> <laughs> вже, вже є інформація для нас про настрої. E, про таке завжди теж дуже важко запитувати насправді про ситуацію там. Як jak, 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 jak про таке питати, як зараз на фронті, так як настрої я ja хочу вам взагалі сказати, коли ви робили анонс, і я чула, що ви також сьогодні згадуєте цивільні особи. Я згадала таку історію про Діда Михайла, який жив в Новосівці. Новосівку. Mm -hmm. nastodawno dawno y, ma znowu znaczy okupowały, y, okupowały Rosjany. E, w Nowosiłku, nie znają jak zaraz czy one ich wybyły, czy, czy one jeszcze na żal w Nowosiłcie. ale Dido Mykhailo, ja kiedyś do niego zajechałam, ja mu pomagala, półtora roku do pomoc, on był taki ostatni Mohikanin na pierwszej linii frontu, na linii zniknięcia. Jemu było bliższe 80 lat i on absolutnie nie chciał zależeć na swoim nowosiłku. raz ja do niego zajeżdżałem, i on mówił ja, Ola, ja ja te czuję, ja każdego do dziś Ciebie czuję. I pojawiają się, a on słuchał ukraińskiej redakcji polskiego radia. Także to jest niesamowite, bo chwili waszego radio, odeszły gdzieś na absolutny nul, faktycznie. I mnie było niesamowite przyjemne, że gdzieś ludzie, którzy może zaraz w okupacji was czują... А і варто про це пам'ятати. Це дуже, дуже, дуже приємний, дуже гарний сигнал. Сигнал, який її насправді дає, дає надію, правда? Так. Олю, ти співпрацюєш. Я вже сказала, що ти співпрацюєш із батальйоном 128-ї бригади ТРО ЗСУ від початку повномасштабного вторгнення, але в східну Україну ти їздиш від осені 2014 року, і перший твіт транс, свій транспорт. Ти завезла під Старобільськ і. І, і знаєш, східну Україну теж знаєш, як виглядає війна? Тож хочемо тебе запитати про війну, як війна змінилася за ці 11 років, так вона розлилася на всю країну три роки тому. Але які інші зміни? Ну зміни є потужні. Взагалі, абсолютно ну, не можна порівняти війни з 14-го, 14-15 п'ятнадцятого. do tego, co zaraz nawet 23 25 bo nawet wina 4 bo wina w 22 nie wyglądała tak, jak dzisiaj. Tak, ja pamiętam, kiedy pierwszy, kiedy pierwszy dron nad nami wesił w 22 roku, to był kwiteń. i my nie do końca znaliśmy, jak jest, ale wtedy nie było faktycznie dronów z Skydami, nie było dronów kamikadze, i ja pamiętam moment, kiedy ja i szła gdzieś e, liso smugą i realno nade mną zawiózł taki wielki powóz, a to był wieczór i więc świecił czerwonymi i białymi lampoczkamy o ja dobrze pamiętam, bo wtedy ja byłam w szocie. Ja podniosłam głowę i na niego, gdy się miała wrażenie, że ja spotkałam się z NLO, ale nie było jakiegoś takiego wyczucia wielkiego strachu, bo ta wojna wtedy była inna, ja znalazłam, że oni mnie po prostu No zaraz jakby był nad dron, to ja by prosto prostu wina To No wojna absolutnie zmieniła się, technologicznie zmieniła się, wszystko zmieniło się. Jasna rzecz, że to, co my mówimy, o nul, ono, nul zaraz... Linia, nul rozciągnął się, tak? Pierwsza linia rozciągnęła się, ona rozciągnęła się na długość, na jaką faktycznie przylatają drony kamikaze. Tak, że kiedyś pozycji naszych chłopców, ukraińskiej, ukraińskiej armii do pozycji okupantów mogły być nawet za 300 metrów, za 400-500 metrów. Ja pamiętam już z 2014 roku, ja przyjeżdżałam na trzech izbęku i okrajni pozycji na trzech izbęciach jak raz były 300 metrów od Moskali. A zaraz ta linia, no ona jest szeroczesna. Тобто, хоч би в такому плані війна помінялася, ну звичайно, досвід, величезний досвід українських солдатів української армії все помінялося. А ще про діда Михайла та про інших цивільних. Чому так багато мешканців не хоче залишати при фронтовій території? І чи це проблема, чи це серйозна проблема для українського війська? No zwyczajne, że to problem dla ukraińskiego wiejska. No bym ja opowiadałem dwie kategorie ludzi, jakie chcą zaleszaty. Pierwsza kategoria, to jasno, no też okażeć żduny, tak, mhm. czekają czekająć rosyjskiego miru mhm. i im wszedno. Dużo tak. często to jest zwyczajna no każdy alkoholik i w jakim e, jaki nie mają gdzie też wyjechać i gdzieś nie mają nutyszyjnej no, motywacji wyjeżdżać. E, i taki ludzie, to ludzie, którzy żyją albo w miastach, albo w wsiachach. A duma jest bardzo rzadko w w selach, w Ja też chcę powiedzieć, że selo nawet na Donecku nie, nie jest rosyjsko Co To znowuż taki mit. Tak. Ja selo Donecku i oblasti patrzyłam, absolutnie ukrainomowne, albo y, ludzie rozmawiali z urzykiem. Absolutnie niewielka, kilku z ludzi, to jakaś tam minimalna rozmawiała rosyjsko i duże często to były ludzie, którzy zaselili się, a wrzeżyli żyli w jakiejś miejscu. Місто могло бути російськомовне. І чим більше я пам'ятаю, яка велика різниця між Великою новосілкою, Це селище, яке до вторгнення Москалів мало більше 10 тисяч населення. А селами, які є під великою Новосівкою. Село фактично україномовне. Велика Новосівка вже якоюсь мірою руськомовна або більш суржикомовна. E, і Ludy, jaki z sił nie wyjeżdżają cywilni, to ludzie, jaki nie mają po prostu możliwości, ani finansowych, ni za stanem zdrowia. A, albo nie mają nawet witrody, gdzieś do jakich mogą wyjechać. Ja widziałam babus i dziedzicę sił, faktycznie. Nie też, że one byli za rosyjski mier, one byli bezporadnymy i one реально nie wiedzieli, kudy jechać i one duże, duże bojalesia, to że może zależyć te swoje swój korzeń, swoje miejsce, bo i tam czekają, jak się im 80 lat. i one całe życie przeżyły w jednym mieście, tutaj mają swoich dwa koty i swojego psa uh -huh. na przykład, tak? i ja rozumiem, że to potężny strach wyjechać. Ну, а все ж таки, якщо ми вже почали про руський мір і про ждунів, ждунів у спогадах, історіях, свідченнях твоїх та інших волонтерів, що їздили на схід України з 2014 року, часто виринала ця тема цивільного населення, такого трошки ненадійного, чи це цитую тебе зараз: проукраїнські люди, чи радше не визначені, не зрозуміло на якому вони боці. Tu z nimi, jakie zmiany odbyły się po 24 lutego, też ciekawe? No, ja myślę, że bardzo dużo ludzi jest pro tak? proukraińskich, dużo więcej. Mm -hmm. Myślę, że ci tzw. żdune, czy nawet kolaboranci, to jest mm -hmm. i odywcy, którzy po prostu się i mają z tego jakiś, czy korzyść, czy próbują czekać. Tak jak ja spółkowała się z ludźmi w ja uważam, że są absolutnie pro-ukraińskie. Jak są pro-takimista czy saliszcza, no tam można by było jak raz, gdzieś, ja nie znam jakiej proporcji, tam by ja miała większe sumniki do ludzi, o tak bym tak, tak by mhm. ty. Олю, ми, власне, коли тебе представляли, говорили і наголошували на тому, що ти за освітою етнологиня і це теж відчувається, коли читаємо твої записи у соцмережах. Тому що, крім того, що ти пишеш про воїнів, про те, як виглядає війна, розповідаєш, кому передала е, гуманітарну допомогу, і про Діда Михайла теж ти багато писала. Ти теж пишеш про культурну спадщину е, регіону, в якому перебуваєш. Зокрема, половецькі баби, чотири з яких тобі вдалося врятувати. Перша врятована баба вже стоїть у Львові. Розкажи цю історію. Так, вдалося нам, бо це не тільки мені, але. Також хлопцям, так, солдатам, яких я попросила і підключила до цієї акції, бо без них абсолютно нічого б не вдалося. E, вдалося нам вивезти чотири баби, одну з сторожової могили під Великою Новосілкою і три з Великої Новосілки. No, звичайно, я дуже-дуже тішуся. Дуже Першу, яку ми вивозили, вона просто була розбита на більше 200 кусочків, фрагментів. Ja rozumiem, że jej trzeba z zabrać, to muszę te one propadły. I motywacja wywesty pierwszą babę była na to, żeby odprawić dolwowa do Lwowa na odnowienia, do majsterni Olaha Kapustiaka, jakiej pogaduje się to zrobić bezkosztowno i dużo dużo mu za wdzięczna z swoimi współpracownikami, bo więc sam ci robił. Natomiast następni trzy baby z Wielkiej wsiłka my wywiezły, to muszę, bo one były wże to Tam nie było jakieś wielkie poszkodzeń, ale ja wże patrzyłam, że tutaj przyleciło, tam przyleciło, tam kusoczok widpał i podumowała, że warto ich wywieźć żeby z bo może prosto jeden scenariat przyleci i ich nie budę. I budę ta sama sytuacja jak z Torożowej Mogilej. To my ich wywiezły w Dnieprowskiej Muzei Historycznej, Я і вони там зараз зберігаються. І також коли ми це робили, я не думала, що Новосілку захоплять москалі. Якось здавалося тоді, що ця лінія зіткнення вона більш-менш стабільна. На жаль, так сталося. Але добре, що хоч це нам вдалося врятувати, я хочу при нагоді сказати, що в таких невеликих селах селищах було дуже багато таких невеликих краєзнавчих музеїв. Під великою Новосілкою в нескучному був музей Немировича-Данченка, до якого я входила після того, як його зруйнували. Фактично, музей немировича Данченка півтора року був на лінії зіткнення. Коли наші хлопці звільнили територію, я зайшла в цей музей. Він повністю розбитий там. Мені вдалося винести прятку з цього музею. Я його передала в музей в Томаківці, краєзнавчий. Natomiast dużo eksponacji na żal, no faktycznie weź muzeum był zniszczony i numerowy W Sili Wremiwka, to taki też, że ja pamiętaję, był niewielki kraj muzej w Siłskim Klubie. W samej niewielkiej to także był niewielki kraj muzej. muzeum, to faktycznie trzy zela, jakie рядом. В усіх були невеликі ну, no, великий музей номера Данченка плюс два краєзнавчі. Вони всі пропали. А в тих краєзнавчих музеях саме цікаво, що є артефакти, які пов'язані з місцевістю. Вони дуже унікальні, бо um, музеї національного рівня ясна річ, що вони мають якби артефакти національного рівня, але ті краєзнавчі музеї не ж вартісні для регіону. Na żalce w Seftratulus. Ja nie znaję, czy ktoś zrobił Pidrahunok z kilki faktyczno-kulturnej spaczczyny, oprócz tych takich duże medijnych zachopleń, tak? Też to zrobiły w Moskali typu w muzei w Chersoni czy skarby, ale dużo, bardzo hmm. takich samych hmm. wielkich muzeów poniszczyłoś, wtratyłoś bezpowrotno i nie znaję, czy w zali ktoś robić jakąś ewidencję wtrat. Dobre by było, jakby zaczęły robić no, ciekawe, dużo trudno zrozumieć, jak można pojełnować wolontariat, uczęść w pomocy wojskowym, ta cywilnym z zachopleniem dosłedneczkim. Tak, I jeszcze zapytania własne, bo polowieckie babyce sprawdzi, najmowirno ciekawe. Czyż częśćy na ukraińsko-schodu, tak? czy to taki element lokalnej identyczności? Nic, nie, element lokalnej identyczności. Ja myślę, że dużo ludzi nie ma do końca świadomości, na jaka jest inna kulturna sprawa. To jest i załóżok że i władzy, jaka nie wczyła ludzi faktycznie cieniewaty korin, czy korinia i menule, tak? Ludzie na żyty z dnia na dzień, mała dojty korowy i prosto buty czornym rabom. E, Ludzie... Y, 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 na żarty poloweckie baby wykorzystywali też wcześniej, tam kilka dziesięć lat temu. Były takie wypadki, kiedy one ich prosto wkład, wkładali w fundamenty, wykorzystywali jak kamień. Nie ma je do końca świadomości, mhm. ale ja co rozumiem, to muszą ludzie, kiedy żywot y, z dnia na dzień, i im realno ciężko i trzeba myśleć o tym, jak związać taki z końcem wodowaty swoją rodzinę, no so, like it, yeah? humani, so, like so, to nie mają głowy do tego, żeby myśleć o spadstwie. No, na co że takie, tak? Ja dywluję prosto na Ukrainę jasna rzecz, co przez pryzmu dosiednaci, людини, jaka tym zawsze ciekawiłaś, to ja takie elementy wyłowlują w przestrzeni. Ale to trzeba prosto pościgno jakby nagłaśnować nawet fakt, że my co zrobiliśmy z żołnierzami też dla bachciok chłopców, um, bo to zwyczajno stało jakimś tam rezonansnym, czy w batalionie, czy nawet w Brygadzie, te bachciom chłopcami tutaj także wykroło oczy, że warto proce tym ty, dymać i mać jakiś swoje równoczytliwizny do tych elementów kulturnej spaczynny. Олю, ми сьогодні багато говоримо в ефірі про день 24 лютого 2022 року. Хочемо запитати про твій, який твій спогад з цього дня? Найяскравіший. Найбільш, най... подзвонила до мене ваша колишня працівниця Лідія української редакції Польського радіо Лідія Іванів. Przekrasna cudowna żurnalistka tak. i skazała, poczęło się. I to był zwyczajny szok dla mnie. Ale ja także zawdzięczuję czy jej, dużo szybko sobie wzięła w ręki I faktycznie ja pamiętam ten dzień jak 100% mobilizację psychofizyczną. Pisa pierwszego może pił godziny jakiegoś takiego szoku ja dużo szybko zaczęłam organizować pomoc ja powychła w bank widkryła subkonto ja zrozumiała że trzeba na zbierać koszty i pierwszą zbiórkę ja ogłosiła do pomoc na, na Kijów to, to bitą Kijowa ja zrozumiała że Kijuca centrum serce Ukrainy i trzeba maksymalno spróbować pomóc tych chłopcom którzy zaraz walut w Kijowie czy idą do Kijowa i Wtedy ja prosto prostu zaczęłam zbierać na jakąś optykę, na, na kaskę, na... No też wszystko, czym trzeba było na początku do tych chłopcom jaki faktycznie też, też jechali. Ja chłopców, jaki jakich wracali i jechali z zachodniej, e, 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 czy z Polski, czy z Europy i one przez Peremysz jechali na pojazd, ja ich sadzala, zazwyczaj w chacie i dawała im jisty, kawu. E, jak szoszę w domu, mala ja jak raz do pomocy, bo przyszło, dawała w róg że też, co do mnie przyszło i e, no i dosyć szybko ja zaczęłam, ta pierwsza tyżnia pojechała z pierwszej humanitarnej pomocą, w pierwszej do Lwowa, a później że pojechała i na Dnipro i w końcu bryznia do Kijowa, jak raz to był period, kiedy zmieniali buczu i to dziwsi byli w szocie e, i Kijów był absolutnie porożny i dla mnie to był też taki dyf odczucia, kiedy ja w hipermarket kupić te szosisty, i, i, i nie było absolutnie nikogo, a mnie swoją квартиру oddała e, pani profesor Olach Natiuk. Ja tam mogłam żyć na Podoli w, w, w jej kwaterze i to było też dla mnie no w ogóle porażenie Ale też odczuwało się mobilizację tych ludzi, którzy tam zalesili. I i pierwszy w ogóle ten 22 rok, to, to było wielkie podniesienie, wielka mobilizacja i wiara w перемогу. I dobrze by było Не втрачати все таки ці надії і, і сили внутрішньої, і не піддаватися. На жаль, 24 лютого триває сьогодні. 24 лютого, і ми не можемо говорити в минулому часі. Тож. Питання, прохання, що ж нам робити, навіть нам, як журналістам, як працювати, як говорити про війну в цих умовах політичного хаосу, дезінформації, фейків, як розмовляти і як допомагати, що зараз найбільш необхідно. Ja znaczy ja to już dość po czasem powtórzę to muszę, to była dla mnie duża ważna lekcja, jak ja trzymała wicę dać. Ale to była lekcja 6.14 roku, pierwsza rzecz bez paniki. to, to nie panikować faktycznie. A ja myślę, no trzeba buty w Moskali też, co choczyć, to po pierwsze, żeby my bojali się, żeby my spanikowali, żeby był chaos. To pierwsza rzecz, jak one chcą. To co trzeba trzymać siebie w, w swoich Myśleć też, tym, co dzisiaj może zrobić dla Ukrainy małymi krokami, nie poddawać się. Ja, wciąż takie myślę też, że nie wszystko odbywa za jednego pokolenia, bo ja pamiętam także burtów za wolę Ukrainy, którzy ginęli tam poprzednie stoletia i Każdodniach coś robić, małenkę, prosto, a stosowno, no, i edukować ludzi, bo jadę w na ki na żal nie ma ich higieny w internecie, tak bym mówił, czy na w, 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 w. ludy prosto duże, duże, bajato fakey upostiać i myję, to też wielka robota dla journalistów um, do pomagatu, świadomliwa. Te nawet was to chce, jakie będąć przez chowory, to jak wpisnawat fake, fake newsy, tak? co one robić, to muszą w Moskali pościgną one swoje instrumenty wpływu i trzeba na żal do tego dostosowywać się, tak? Czemuż dzisiaj na przykład szary wyskoczył w striczci? A win mnie wyskoczył, to muszę ostatnich dwa dnia mnie wyskakują jakieś e, e, moskalskie posolstwa. A moskalskie posolstwa mnie wyskakuj, to muszę jeden raz gdzieś coś skomentowała albo lajknąła. No i to c zakonomierność, tak? To blokowate, blokowate, blokowate takie storynki i ma te świadomość, tak? Że nie warto nawet komentować. Дякуємо, Олю. Дякуємо за, за цю розмову. Дякуємо за пораду і теж за працю. Твою нашим слухачам нагадаємо гостею польського радіо для України була Ольга Соляр, етнологиня, культурологиня і волонтерка. Думаю, що в контексті сьогоднішнього дня, передусім, волонтерка. Дуже вам дякую і до перемоги. Дякую. Дякуємо дякую. до перемоги. До перемоги.